Fiki, miki, myszki, miki, naleśniki i wybryki.
Tak, Ubu zdecydował, że dzisiaj robimy naleśniki.
Naleśniki! Uwielbiam naleśniki, ale nigdy nie widziałem, jak się je robi.
I postanowiłam, że dzisiaj Ubu wszystko pokaże.
Od samego początku zaczynamy!
Ale nasze naleśniki będą jak zwykle niezwykłe.
Niezwykłe!
<laughs> A niezwykłe będą dzięki zabawnym kształtom.
Jak to? To naleśniki mogą mieć różne i to zabawne kształty?
Nasze naleśniki zdecydowanie.
Dzieciaki, wiedziałyście o tym, że naleśniki mogą mieć kształty niebywałe?
Nasze naleśniki będą na szczęście bardzo proste do zrobienia, więc wszystkie dzieci i kosmici mogą je zrobić prawie same.
Hmm. Hmm. Dobrze, że to dodałaś, że kosmici też.
Więc instrukcja robienia naleśników dla dzieci i kosmitów. Najpierw potrzebujemy mąkę, na przykład półtorej szklanki. Do tej mąki wsypiemy odrobinę cukru, tak nie za dużo. Pyk, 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 pyk. Wystarczy. Troszeczkę soli. I jeszcze proszek do pieczenia. Taki biały i o, jak się rozsypie, to będziemy kichać. O, udało się. I teraz zaczniemy od przemieszania naszych suchych składników. Proszę, proszę, proszę.
O, trochę się dymi.
Dymi się.
<laughs>
<laughs> Nie, to tylko pyłek z mąki. A do naszych suchych składników wlejemy mokre, czyli białe.
Mleko od krowy.
<laughs> A jak robi krowa?
Mm, wiadomo, przecież krowa jest mustworem.
Krowa jest mustworem.
Mm, wszystko jest bielutkie, prawda?
Masło nie będzie białe. Masło jest żółte.
O, o, takie rozpuszczone masełko.
Tak. Hop. I jeszcze ostatni składnik, ale bardzo ważny.
Jajo!
Plum!
Jejku, takie jaja to jest całkiem zabawne.
I teraz wszystko wymieszamy naszą
<laughs> Widzicie to?
zabawną trzepaczką.
Ojejku. Tu się dzieją istne czary. Tak to nazwę.
Nie czary, Ubu.
Jak to nie czary? Takie kuchenne czary, prawda?
Dzieci, czy to są czary?
Powiedzcie, że tak.
Nie, to są naleśniki.
No tak, czarodziejskie.
Dobrze, niech ci będzie. Mogą być czarodziejskie.
Ubu, co on robi?
Można oszaleć. Pomagam ci mieszać.
<laughs> Dobrze. To nie będą zwykłe naleśniki. To będą takie naleśniki, które jedzą dzieci w Stanach Zjednoczonych.
O!
Nasze ciasto jest już gotowe.
Można już jeść?
Jeszcze nie. Co musimy teraz zrobić?
Y, zatańczyć! <laughs>
Zatańczymy po tym, jak usmażymy nasze naleśniki.
Aha, czyli musimy usmażyć.
Tak, ale pamiętajcie, że patelnia zawsze jest gorąca. Więc trzeba uważać i poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Prawda? Tak. <laughs> Zabieramy się za smażenie naleśników z naszymi foremkami.
Woohoo! A!
Pierwszy naleśnik serduszko.
Ojejku!
Drugi naleśnik <gasps> misiaczek.
Misio!
Trzeci naleśnik. O proszę, gwiazdka.
A, myślałem, że langusta.
Langusta.
Mhm, ale chyba nie.
Teraz chwilę poczekamy.
Jejku, jakie to jest śliczne! Trzy naleśniki o bardzo różnych kształtach.
Teraz muszą urosnąć.
Mhm. To czekamy. Zdejmujemy foremki.
Uwaga, to jest bardzo gorące zadanie, tylko dla mamy i taty. Dzieciaki, zobaczcie, co nam wyszło z naszych kolorowych kształtów naleśników.
Te naleśniki są niebywałe.
<laughs> Tak myślę, że w domu możecie ozdobić je owocami albo miodkiem.
Mm. A my czym je ozdobimy, Polu?
A my zrobimy tak, jak to robią amerykańskie i kanadyjskie dzieci, czyli użyjemy syropu klonowego.
Mm. A, to jest taki lokalny przysmak, tak?
Mm. Tak, ale nie dla nas. Syrop klonowy jest robiony z żywicy drzewa, które nazywa się klon.
A, ojejku, a można to kupić w Polsce?
Można, kupiliśmy to w Polsce i dzisiaj spróbujemy, jak taki zagraniczny przysmak smakuje. Mmm, pachnie niesamowicie.
Mmm, smakołyki!
Ubu, czy jesteś gotowy?
<laughs> Ja jestem zawsze gotowy na jedzenie. Miam, miam.
Dzieciaki, życzymy Wam smacznego i zobaczymy się w następnym odcinku.
Do zobaczenia, kochani.
Pa, pa!
Pa, pa!